Poziom Ninja Warrior w Polsce coraz bardziej rośnie. Czy myślisz, że pojawi się ten pierwszy, który zdobędzie tytuł Ninja Warrior?
Jak najbardziej. Myślę, że ja już w ogóle myślałem, że teraz w tej szóstej edycji, która była poprzednio, już będzie wyłoniony zwycięstwa, bo chłopaki są naprawdę mega sprawni. Teraz ta siódma edycja trwa, jeszcze sam nie wiem, jak się skończy. Jest duża szansa, że nawet w trakcie tej edycji ktoś zdobędzie tą górę Midoriyama, bo chłopaki naprawdę ciężko trenują, dają z siebie sto procent i przede wszystkim w Ninja Warrior bardzo ważne jest to obycie z tym torem, a niektóre osoby to już były po pięć sześć razy w programie, po pięć sześć razy w finale, więc oni już naprawdę wiedzą, z czym to się je, a im więcej razy jesteś na torze, tym, tym swobodniej się czujesz i bardziej możesz się skupić na pokonywaniu tych przeszkód, a tam skupienie odgrywa naprawdę, bo fizycznie to już myślę, że jest trzech czy czterech chłopaków, którzy fizycznie byliby w stanie zdobyć tą Midoriyamę, tylko jeszcze trzeba troszeczkę większego tego oswojenia, żeby wytrzymać tą presję tego programu.
Gdybyś miał wybrać i znasz te osoby, które startowały, kogo byś wytypował, że może być tym pierwszym?
Moim zdaniem pierwszą osobą, która wygra program z tych, które znam, to będzie albo Ninja Witcher, czyli Paweł Murawski, albo Igor Fojcik, który do tej pory zaszedł najdalej i jako pierwszy w Polsce mierzył się na tą chwilę z Midoriyamą, albo Jan Tatarowicz, bo chłopak jest młody, lekki, bardzo doświadczony, niesamowicie sprawny. Jeśli chodzi o takie fizyczne predyspozycje, no to naprawdę on ma bardzo duże szanse. Także to jest taka trójka, obstawiam, że któryś z tej trójki jako pierwszy zdobędzie tą Midoriyamę.
Drodzy widzowie, serialowy Max z Sekretów Życia zaprasza Was do oglądania emisji o szesnastej pięćdziesiąt pięć. Oczywiście subskrybujemy przeambitni kropka p l na YouTubie. Komentujcie, udostępniajcie. Do zobaczenia na antenie.